Tam jest.
Nie podnoś nigdy więcej
Adanosa.
Na ojca Parlana.
Niczym, gdybym sama tego nie widziała.
Do roboty.
No, dalej! Mocniej!
Weszło jak w masło.
Tak trzymaj. Lord André dowie się o wszystkim.
Nareszcie.
Jak się poznaliście?
Spotkałem go w karczmie. Był nawalony jak szpadel.
I rzekł wreszcie Beliar, a Beliar w swej mądrości tak uczynił.
Nosie.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy. Pocisk zrykoszetował. Tym go nie pokonamy. Czołg zniszczony.
Niektóre z nich mogłyby pokryć cały świat.